Luna! Luna, sorry. Wybacz, okej? Ja, ja wiem, że się pomyliłem i dlatego bardzo cię przepraszam. Ja naprawdę wiem, że trzeba było powiedzieć ci prawdę w chwili, gdy się dowiedziałem, ale musisz mi to wybaczyć, naprawdę.
Ale tego nie zrobiłeś, Simon. Zamiast tego kryłeś Ambar. Straciłeś moje zaufanie.
Nie, Luna, nie, nie, ale okej, nigdy więcej tak nie mów, bo w to nie wierzę.
Tak.
W życiu cię nie zawiodłem, Luna, okej? Chodzi o to, że chciałem pomóc Ambar. Dlatego, że ona może być dobra.
Ach.
Jest dobra, ale tylko udaje złą i obojętną, żeby nie czuć, nie cierpieć. Ale to wszystko dlatego, że nikt wcześniej nie dał jej szansy. Ani ty, ani ja, ani nikt w rollerze, a powinniśmy to zrobić, by pokazała, że ma dobre serce. Rozumiesz?
Jak to nie dałam?
Nie, Luna!
Ona dostała ode mnie milion szans na poprawę.
Kiedy, Luna?
Kiedy? Choćby w dniu konkursu.
Tak?
Nie wiem, czy pamiętasz, jak zaproponowałam jej wspólną część solową występu. Bo twoja ulubienica zamiast zniszczyć księżyc, zniszczyła swoje słońce. Chyba nie pamiętasz tego faktu.
Luna, być może tobie jest odrobinę trudniej jej zaufać. Ja to rozumiem. Wiem, ale słuchaj. Chyba wszyscy zasługują na szansę, prawda?
Simon, nie ja jestem problemem.
Więc co jest?
Ty na tym ucierpisz. Jesteś wspaniałym chłopakiem i zasługujesz na kogoś, <laughs> na kogoś, kto naprawdę cię pokocha i będzie cię chronił i cię nie skrzywdzi.
Dzięki, że się o mnie martwisz.
Wiem też, że ty tak samo martwisz się o mnie.
Jesteś moją przyjaciółką. W końcu przyjechałem tu za tobą. Gdybyś poleciała na Marsa, też bym tam poleciał. Za tobą ruszyłbym na drugi koniec świata. Co tam, nawet nie świata, nawet na drugi koniec kosmosu, Luna, nie, musisz to wiedzieć.
No dobra, no już daj spokój, nie przesadzaj. Słuchaj, chodzi mi tylko o to, żebyś uważał. Obiecaj mi to.
To znaczy, że mi wybaczyłaś? Tak?
Nie potrafię się na ciebie złościć. Na najlepszego przyjaciela się nie da.
<laughs>
<laughs>
Jak ja cię uwielbiam.
Zapomniałam. Poczekaj, poczekaj.
Co?
Już dzisiaj. Przecież to dzisiaj mam spotkanie z Felipe Mendevillą i nie mogę się spóźnić.
Okej, jasne, leć już. Zabierz plecak.
<laughs>
Okej.
Już gotowa? Jak Footger Wheels trzeba być na czas.
Powodzenia i dzięki, Luna!
<laughs> Pa!